Witajcie, kochani, w kolejnym odcinku mojego vloga. Dzisiaj będzie odcinek specjalny, bo będzie w nim opening z próbowaniem. Nagrywamy dzisiaj z takiego miejsca, w sensie to jest taka ściana i to jest taka trochę jaskinia. A tu jest taki kominek, a tam jest Gala, a tu jest piesio. O, i dzisiaj będziemy otwierać takie coś. To się nazywa Aliguide Salgam. W sensie to w środku jest salgam. I salgam to jest, przeczytam wam skład. Muszę zdjąć okulary. W składzie jest turnip radish, water, purple carrot, sourdough, pounded wheat, salt, hot chili pepper. Więc to jest bardzo dziwne. To jest bardzo dziwne. Uwaga, następuje otwieranie. Gdybym się tylko tym nie polał. I ogólnie to jest taki sfermentowany sok z buraka i z takiej dziwnej czerwonej marchewki. I to jest pikantne i słone i dziwne, więc się tego napiję.
Skąd wiesz, jakie to było, jak dopiero co otworzyłeś?
Cicho. I ojej. To jest bardzo dziwne. To smakuje jak taka woda po ogórkach zmieszana z wodą z kiszonej kapusty z dodatkiem ostrej papryczki. I jeszcze takie sfermentowane. Lekko gazowane. Także no bardzo dobre. Bardzo dobre. Polecam wszystkim. Ogólnie jak się pierwszy łyk weźmie, to tak trochę nie wiadomo, co się dzieje w mózg, a potem jakoś tak się to odkłada, a już się tego nigdy nie napije, ale jednak to się tak kusi, kusi, kusi i tak jednak jeszcze się chcesz tego napić i jednak znowu i jakoś to jest dobre. Ale nie wiem dlaczego. Bardzo dobre. Ale nie jest aż takie pikantne. Wydaje mi się, że to, co mieliśmy na stacji benzynowej, było bardziej pikantne. O, pycha. No, także pozdrawiam wszystkich, dziękuję. Ale długi odcinek, 3 minuty. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam wszystkich i życzę wszystkiego najlepszego. Do widzenia.
Pa, pa!
Pies usnął. Pies usnął. Fajna recenzja.